Zakaz czytania. Dobry wieczór, Roman Kurkiewicz, to jest zakaz czytania o książkach i o czytaniu. Właściwie dzisiaj mam taki przewrotny pomysł, żeby przez chwilę opowiedzieć Państwu albo pokazać chociaż książkę, która jest w jakimś sensie dla mnie ważna, też dlatego, że jest to książka, która niewątpliwie określiła również mój stosunek do tego, o czym będziemy w naszych spotkaniach rozmawiać, jaki, e, jakimi kryteriami posługuję się, żeby wybrać książki do tych opowieści, jak ustawiona jest pewna hierarchia tego wyboru. <clears throat> No i cóż, chcę powiedzieć parę słów o Williamie Hazlitcie, takim osiemnasto-dziewiętnastowiecznym brytyjskim eseiście o korzeniach irlandzkich, uważanym za mistrza formy, którą nazywamy esejem, chociaż parał się również publicystyką, dziennikarstwem, analizami literaturoznawczymi, ale też historią i polityką. Hazlitt był bardzo przedziwną osobą, bardzo ciekawą, osobną jak gdyby w swoim myśleniu, w swoim temperamencie. Od niego z takiego eseju, który się po prostu nazywa O czytaniu nowych książek, właściwie zaczerpnąłem swoje podejście do nowych książek. Przeczytam może zatem fragment. Mam taki tom tych esejów wybranych Hazlitta, wydanych jeszcze w czasach, to w pięćdziesiątym siódmym roku mam wydanie pierwsze przez Państwowy Instytut Wydawniczy. Tłumaczył i posłowiem opatrzył tę książkę Henryk Krzeczkowski, to na osobną opowieść, postać. Co tu jest ważne? Tak, ważny jest nakład. W tamtym czasie nakład opowiada nam właściwie o wartości książki. Wartości i, i też, można powiedzieć, niepokorności. Ta książka ma nakład trzech tysięcy, to jest bardzo niewielki nakład wówczas. To jest nakład, który pokazuje, że książka ma się za bardzo nie rozchodzić. To w rzeczy samej dla ówczesnej epoki taki liberalny, a nawet może można powiedzieć chwilami konserwatywny myśliciel, ale ten jego liberalizm bardzo właściwie taki lewicowy.
Był czymś, był czymś na pewno niegodnym propagowania. Ale wracamy do tego, co Hazlitt pisał o czytaniu nowych książek. <clears throat> No i cóż, pisze tak. Nie mogę pojąć namiętności, z jaką większość ludzi czyta nowe książki. Gdyby ludzkość przeczytała to wszystko, co się już uprzednio ukazało, mógłbym zrozumieć brak ochoty do powtórnego czytania tego samego. Gdy jednak pomyślę o tych niezliczonych, nietkniętych, niedostrzeżonych i nieczytanych tomach, którym nie poświęcono ani jednej myśli, nie mogę przyłączyć się do patetycznych skarg, których wysłuchuję, że Sir Walter nic już nie pisze, że drukarnie stoją bezczynne, że Lord Byron już nie żyje. Książka nieprzeczytana jest dla mnie pod każdym względem książką nową. Niezależnie od tego, czy wydrukowana została wczoraj, czy też przed trzystu laty. O. To jest właściwie coś, co chciałem tutaj w sposób szczególny zauważyć i podkreślić. Żyjemy w kulcie nowości. Sam zresztą jestem jakoś głęboko uwikłany w to, że po prostu oczy mi się rozbiegają, kiedy podchodzę do witryny księgarskiej i szukam nowych rzeczy, wypatruję je natychmiast. A, a równie dobrze mógłbym się odwrócić za siebie i zobaczyć, ile tutaj obok mnie, za mną, nade mną, z jednej, z drugiej, z trzeciej strony książek e, jeszcze nie otworzyłem skutecznie. No ale to jak wiadomo, nie zawsze drogowskaz podąża drogą, którą wskazuje. E, Chciałem jeszcze przeczytać Państwu fragment takiego epitafium z nagrobka Hazlitta, bo mam takie poczucie, że, że jest w sumie dość wyjątkowy, a mówi bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. Właściwie e, rzadko też poświęcamy uwagę takim, takim deklaracjom czy napisom, które są dziś dość sztampowe. A tutaj hmm, jego, jego przyjaciel Hazlitta zadbał o to, żeby taki tekst się pokazał. Tu spoczywa William Hazlitt, urodzony dziesiątego kwietnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego ósmego roku, zmarł osiemnastego września tysiąc osiemset trzydziestego roku. Dożył spełnienia swych najgłębszych życzeń, jakie wypowiedział w eseju o obawie śmierci. A mianowicie, By zobaczyć upadek Bourbonów i jakieś szczęśliwe perspektywy dla ludzkości. Karol dziesiąty został wygnany z Francji dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc osiemset trzydziestego roku, by zostawić jakieś szczerozłote dzieło światu. Dożył ukończenia swego życia Napoleona. Gardził tymi, którzy są tylko bogaci i możni. Kochał lud biednych i uciśnionych. Nienawidził pychy i władzy nielicznych, jako czegoś, co jest przeciwne szczęściu wielu. Był człowiekiem o prawdziwej odwadze moralnej, który poświęcał korzyści i doczesną sławę dla zasad i tęsknoty za dobrem ukrytym w naturze człowieka. Żył i umarł jako niezwyciężony bojownik o prawdę, wolność i ludzkość. Dubitantes opera legite. No i taki cytat na koniec po łacinie. No ale znowu w jakimś sensie bardzo pasuje do tego, co tutaj próbuję robić, albo co też uważam za ważne, chociaż z oczywistym, niewątpliwym dystansem. Wątpiący niech czytają dzieła. <clears throat> Właściwie cała nasza robota tutaj, nasze spotkania ku temu, ku temu zmierzają. Więc po pierwsze nowością są dla nas wszystkie książki, których jeszcze nie przeczytaliśmy, a wątpiącym zalecamy lekturę dzieł, ich studiowanie. I to z tego Hazlitta, aczkolwiek możemy w jego tomie esejów wybranych poczytać też o kilku innych niezwykłych sprawach. Możemy poczytać o rozmowach pisarzy, o indyjskich kuglarzach, o tym, dlaczego bohaterowie romansów są nieciekawi, o smaku, o zegarze słonecznym, o poczuciu nieśmiertelności w wieku młodzieńczym, o własnej osobowości, o przesądach, o lokajach, redaktorach, o przezwiskach. I na koniec pożegnanie eseju. To jest zabawa intelektualna, czytanie Hazlitta, to jest przyjemność. No i być może zaskoczenie. Duża część tych tekstów, albo bardzo wiele myśli w nich zawartych, wciąż nadają się doskonale do użycia, czyli są aktualne. Czyli ta krytyka nie wypaliła aha, po prostu do cna różnych ludzkich przywar. Także polecam. W zakazie czytania niewątpliwie ta książka jest bardzo istotna. Dziękuję bardzo. Roman Kurkiewicz, Zakaz czytania. Zapraszam. Jutro Galeano, a wieczorem coś znowu odkrywczego, nowego, nieznanego, albo starego, też nieznanego, albo bardzo starego, jeszcze bardziej nieznanego i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję.